Neville Goddard, Nie z tego świata. Rozdział pierwszy. Myślenie czterowymiarowe. A teraz powiedziałem wam, zanim to się stanie, abyście uwierzyli, gdy to już nastąpi. Wiele osób, włącznie ze mną, obserwowało wydarzenia przed ich wystąpieniem. To znaczy, zanim pojawiły się w tym świecie trzech wymiarów. Jako że człowiek może obserwować wydarzenie, zanim nastąpi ono w przestrzeni trzech wymiarów, życie na Ziemi musi przebiegać zgodnie z planem, a plan ten musi istnieć gdzieś indziej, w innym wymiarze i pozwala przemieszczać się przez naszą przestrzeń. Jeśli zachodzące wydarzenia nie były w tym świecie, kiedy zostały zaobserwowane, to aby zachować elementarną logikę myśli, należy przyjąć, że musiały one być nie z tego świata. A cokolwiek można zobaczyć, zanim się tu pojawi, z punktu widzenia człowieka żyjącego w trójwymiarowym świecie, musi być predeterminowane. Powstaje zatem pytanie, czy jesteśmy w stanie zmienić naszą przyszłość? Napisałem tę książkę, by ukazać możliwości tkwiące w człowieku. Chodzi o pokazanie, że człowiek może zmienić swoją przyszłość. Ta ostatnia, nawet jeśli zmieniona, ponownie tworzy deterministyczną sekwencję, wychodząc z punktu ingerencji przyszłość, która będzie zgodna ze zmianą. Najbardziej niezwykłą cechą przyszłości człowieka jest jej elastyczność. Decyduje o niej raczej ludzkie nastawienie niż czyny. Kamieniem węgielnym i fundamentem tych wszystkich spraw jest ludzkie postrzeganie samego siebie. Człowiek działa tak, jak działa i ma takie, a nie inne doświadczenia, ponieważ jego koncepcja siebie jest taka, jaka jest i właśnie ona jest tego jedynym powodem.
Gdyby zaś miał on inną koncepcję siebie, zachowywałby się inaczej. Zmiana koncepcji siebie automatycznie zmienia przyszłość, a zmiana dowolnego zakresu jego przyszłej serii doświadczeń wzajemnie zmienia jego koncepcję samego siebie. Założenia, które człowiek uważa za nieistotne, tak naprawdę wywołują poważne skutki. Dlatego powinien on je przewartościować i rozpoznać ich twórczą moc. Wszystkie zmiany zachodzą w świadomości. Przyszłość, choć z wyprzedzeniem, przygotowana w każdym szczególe, ma kilka konsekwencji. W każdym momencie naszego życia mamy przed sobą wybór, którą z kilku przyszłości wybierzemy. Istnieją dwa rzeczywiste spojrzenia na świat, które każdy posiada. Skupienie naturalne i skupienie duchowe. Starożytni nauczyciele pierwsze nazywali umysłem zmysłowym, a drugie umysłem Chrystusa. Możemy je rozróżnić jako zwykłą świadomość życia na jawie, kierowaną przez zmysły, i kontrolowaną wyobraźnię, kierowaną pragnieniem. Te dwa odrębne ośrodki myśli rozpoznajemy w stwierdzeniu: człowiek przez swą zmysłową naturę nie przyjmuje darów Boskiego Ducha, bo są one dla niego jedynie głupotą. Nie jest w stanie ich zrozumieć, ponieważ weryfikacja ich przeprowadzana jest duchowo. Naturalny ogląd ogranicza rzeczywistość do chwili zwanej teraz. Z tego punktu widzenia przeszłość i przyszłość są czysto urojone. Z drugiej strony duchowy ogląd umożliwia widzenie zawartości czasu. Zdarzenia są wówczas widziane jako odrębne i oddzielone niczym obiekty w przestrzeni. Dla spojrzenia duchowego przeszłość i przyszłość są teraźniejszą całością. To, co mentalne i subiektywne dla człowieka zmysłowego, jest dla człowieka duchowego konkretne i obiektywne. Nawyk widzenia tylko tego, na co pozwalają nasze zmysły, czyni nas całkowicie ślepymi na to, co inaczej moglibyśmy zobaczyć.
Aby kultywować zdolność widzenia tego, co niewidzialne, powinniśmy często celowo odrywać nasze umysły od dowodów zmysłowych i skupiać naszą uwagę na niewidzialnym stanie, mentalnie odczuwając go i przebywając w nim, aż uzyska on całą wyrazistość rzeczywistości. Szczera, skoncentrowana myśl, skupiona w określonym kierunku, odcina inne doznania i powoduje ich zanik. Aby to zobaczyć, musimy jedynie skoncentrować się na pożądanym stanie. Nawyk wycofywania uwagi z obszaru doznań i koncentrowania jej na tym, co niewidzialne, rozwija nasze duchowe perspektywy i pozwala wniknąć poza świat zmysłów i zobaczyć to, co niewidzialne. Albowiem od stworzenia świata niewidzialne jego rzeczy są wyraźnie widoczne. Ta wizja jest całkowicie niezależna od naturalnych zdolności. Otwórz ją i przyspiesz. Bez niej te instrukcje są bezużyteczne, ponieważ weryfikacja spraw ducha przeprowadzana jest duchowo. Odrobina praktyki przekona nas, że możemy, kontrolując naszą wyobraźnię, kształtować naszą przyszłość w zgodzie z naszymi pragnieniami. Pragnienie jest główną siłą napędową działania. Nie moglibyśmy poruszyć nawet jednym palcem, gdybyśmy nie mieli pragnienia, aby nim poruszyć. Bez względu na to, co robimy, kierujemy się pragnieniem, które w danej chwili dominuje w naszym umyśle. Kiedy zrywamy z jakimś nawykiem, nasze pragnienie zerwania z nim jest większe niż pragnienie kontynuowania go. Pragnienia popychające nas do działania to te, które przykuwają naszą uwagę. Pragnienie to świadomość czegoś, czego nam brakuje lub czego potrzebujemy, aby uczynić nasze życie przyjemniejszym. Pragnienia zawsze wiążą się z jakąś osobistą korzyścią, a im większa jest spodziewana korzyść, tym intensywniejsze jest pragnienie. Nie ma pragnień całkowicie bezinteresownych. Tam, gdzie nie ma nic do zyskania, nie ma pragnienia, a w konsekwencji nie ma działania. Człowiek duchowy przemawia do człowieka naturalnego językiem pragnień. Klucz do postępu w życiu i spełnienia marzeń leży w gotowości do bezwzględnego posłuszeństwa jego głosowi, które równoznaczne jest z natychmiastowym przyjęciem spełnienia pragnienia.
Pragnąc jakiegoś stanu, to go mieć. Jak powiedział Pascal, nie szukałbyś mnie, gdybyś mnie już znalazł. Człowiek, zakładając uczucie spełnionego pragnienia, a następnie żyjąc i działając zgodnie z tym przekonaniem, zmienia przyszłość w sposób zgodny ze swoim założeniem. Założenia budzą to, co potwierdzają. Gdy tylko człowiek przybiera uczucie spełnienia swojego pragnienia, jego czterowymiarowa jaźń znajduje sposoby na osiągnięcie tego celu. Odkrywa metody jego realizacji. Nie znam jaśniejszej definicji środków, za pomocą których realizujemy nasze pragnienia, niż doświadczenie wyobraźni tego, czego doświadczylibyśmy w ciele, gdybyśmy osiągnęli nasz cel. Doświadczenie spełnienia wymusza środki niezbędne do jego osiągnięcia. Dzięki szerszemu spojrzeniu czterowymiarowe ja konstruuje środki niezbędne do realizacji przyjętego celu. Niezdyscyplinowany umysł ma trudności z przyjęciem stanu, któremu zaprzeczają zmysły. Oto technika, która ułatwia poznawanie wydarzeń, zanim one nastąpią. Przywoływanie rzeczy, których nie widać, tak jakby były. Ludzie mają zwyczaj lekceważyć znaczenie banalnych instrukcji, ale ta prosta formuła zmiany przyszłości została odkryta po latach poszukiwań i eksperymentów. Pierwszym krokiem do zmiany przyszłości jest pragnienie, to znaczy określ swój cel, bądź zdecydowany, czego chcesz. Po drugie, skonstruuj zdarzenie, które według ciebie nastąpi po spełnieniu twojego pragnienia. Zdarzenie, które implikuje spełnienie twojego pragnienia. Coś, w czym twoje ja będzie grać główną rolę. Po trzecie, rozluźnij swoje ciało i wywołaj stan podobny do snu. Połóż się na łóżku lub rozsiądź się wygodnie w fotelu i wyobraź sobie, że jesteś śpiący. Następnie z zamkniętymi oczami i uwagą skupioną na czynności, którą zamierzasz wykonać w wyobraźni, wczuj się mentalnie w wymyśloną wcześniej czynność i wyobrażaj sobie cały czas, że rzeczywiście ją wykonujesz tu i teraz. Musisz zawsze uczestniczyć w wyobrażonej czynności, nie tylko stać z tyłu i patrzeć, ale musisz czuć, że rzeczywiście ją wykonujesz, tak aby wyobrażone doznanie było dla ciebie prawdziwe.
Ważne jest, aby zawsze pamiętać, że wymyślone działanie musi implikować spełnienie pragnienia oraz że musisz wczuć się w to działanie tak, aby było ono dla ciebie żywe i nabrało barw rzeczywistości. Na przykład, załóżmy, że pragniesz awansu w pracy. Otrzymanie gratulacji byłoby następstwem spełnienia twojego pragnienia. Po wybraniu zdarzenia, które przeżyjesz w wyobraźni, unieruchom ciało fizyczne i wywołaj stan podobny do snu, stan senności, ale taki, w którym nadal jesteś w stanie kontrolować kierunek swoich myśli. Stan, w którym jesteś uważny bez wysiłku. Teraz wyobraź sobie, że stoi przed tobą przyjaciel. W wyobraźni podaj mu swoją dłoń. Najpierw poczuj, że jest ona solidna i prawdziwa, a następnie prowadź z nim wyobrażeniową rozmowę w harmonii z tą czynnością. Nie wyobrażaj sobie, że znajdujesz się w pewnej odległości w przestrzeni, w pewnym oddaleniu, w czasie i gratulujesz sobie szczęścia. Zamiast tego uczyń tamtość tutajnością, a przyszłość teraźniejszością. Przyszłe wydarzenie już teraz jest rzeczywistością w wyższym wymiarze świata. I to, co dziwne, teraz w świecie o wyższym wymiarze jest równoznaczne z tym tutaj, w zwykłej trójwymiarowej przestrzeni codziennego życia. Różnica między odczuwaniem siebie w działaniu tu i teraz, a wizualizacją siebie w działaniu, jak na ekranie kinowym, to różnica między sukcesem a porażką. Różnicę tę docenisz, jeśli wyobrazisz sobie teraz siebie wspinającego się po drabinie. Następnie, z zamkniętymi powiekami, wyobraź sobie, że drabina znajduje się tuż przed tobą i poczuj, że rzeczywiście na nią wchodzisz. Pragnienie, fizyczny bezruch graniczący ze snem oraz wyobrażone działanie, w którym dominuje poczucie ja, tu i teraz, są nie tylko ważnymi czynnikami w zmienianiu przyszłości, ale także niezbędnymi warunkami w świadomym projektowaniu duchowego ja. Jeśli w sytuacji, gdy ciało fizyczne jest unieruchomione, opanowuje nas pomysł zrobienia czegoś i wyobrażamy sobie, że robimy to tu i teraz i utrzymujemy to wyobrażone działanie z uczuciem aż do momentu, gdy zapadniemy w sen. Prawdopodobnie obudzimy się z ciała fizycznego i znajdziemy się w świecie o wyższym wymiarze, z większym skupieniem i faktycznie robiąc to, co chcieliśmy i wyobrażaliśmy sobie, że robimy. Ale niezależnie od tego, czy obudzimy się tam, czy nie, w rzeczywistości wykonujemy tę czynność w czterowymiarowym świecie i będziemy ją ponownie wykonywać w przyszłości tutaj, w świecie trójwymiarowym. Doświadczenie nauczyło mnie ograniczać wyobrażone działanie, sprowadzać ideę, która ma być przedmiotem naszej medytacji, do jednego aktu i odgrywać ją wciąż na nowo, aż nabierze ona cech rzeczywistości. W przeciwnym razie uwaga będzie błądzić po torze skojarzeń, a naszej uwadze ukażą się zastępy przychodzących nam na myśl obrazów. W ciągu kilku sekund odwiodą nas one od celu setki kilometrów w przestrzeni i lata w czasie. Jeśli zdecydujemy się wejść na określone piętro schodów, ponieważ jest to prawdopodobne wydarzenie, które nastąpi po zrealizowaniu naszego pragnienia, musimy ograniczyć nasze działania do wejścia na to właśnie piętro. Jeśli nasza uwaga błądzi, musimy ją przywrócić do zadania wejścia po schodach i robić to tak długo, aż wyobrażona czynność nabierze solidności i wyrazistości rzeczywistości. Idea musi być utrzymywana w polu prezentacji bez żadnego odczuwalnego wysiłku z naszej strony. Musimy przy minimalnym wysiłku przeniknąć umysłem uczucie spełnionego życzenia. Senność ułatwia zmianę, ponieważ sprzyja uważności bez wysiłku, ale nie może być doprowadzona do stadium snu, w którym nie będziemy już w stanie kontrolować ruchów naszej uwagi. Chodzi raczej o wywołanie umiarkowanego stopnia senności, w którym nadal będziemy w stanie kierować naszymi myślami. Najskuteczniejszym sposobem ucieleśnienia pragnienia jest przyjęcie uczucia jego spełnienia, a następnie w stanie odprężenia i senności powtarzanie w kółko.
Jak kołysankę dowolnego krótkiego zdania, które sugeruje spełnienie naszego pragnienia. Na przykład dziękuję. Tak jakbyśmy zwracali się do siły wyższej z wdzięcznością za to, że to dla nas zrobiła. Jeśli jednak dążymy do świadomej projekcji wymiarowo wyższy świat, musimy kontynuować tę czynność aż do zaśnięcia. Przeżyj w wyobraźni z całą wyrazistością realności to, co przeżyłbyś w ciele, gdybyś osiągnął swój cel, a z czasem spotkasz się z nim w ciele, tak jak spotkałeś się z nim w wyobraźni. Karm umysł przesłankami, to znaczy twierdzeniami, co do których istnieje domniemanie, że są prawdziwe, ponieważ założenia, choć nierzeczywiste dla zmysłów, jeśli się w nich wytrwa, dopóki nie nabiorą poczucia realności, utrwalają się jako fakty. Dla założenia dobre są wszystkie środki, które sprzyjają jego realizacji. Wpływa ono na zachowanie wszystkich, inspirując w nich ruchy, działania i słowa, które zmierzają do jego spełnienia. Aby zrozumieć, jak człowiek kształtuje swoją przyszłość w harmonii ze swoim założeniem, musimy wiedzieć, co rozumiemy przez wyższy wymiarowo świat. To właśnie tam udajemy się, aby zmienić naszą przyszłość. Obserwacja wydarzenia przed jego wystąpieniem zakłada, że jest ono z góry określone z punktu widzenia człowieka w świecie trójwymiarowym. Dlatego, aby zmienić warunki tutaj, w trzech wymiarach przestrzeni, musimy najpierw zmienić je w świecie czterowymiarowym. Człowiek nie wie dokładnie, co oznacza wyższy wymiarowo świat i bez wątpienia zaprzeczyłby istnieniu wyższego ja. Zna trzy wymiary: długość, szerokość i wysokość i uważa, że gdyby istniał czwarty wymiar, byłby on dla niego tak samo oczywisty jak wymiary długości, szerokości i wysokości. Wymiar nie jest linią, jest to każdy sposób, w jaki można zmierzyć daną rzecz, całkowicie odmienny od wszystkich innych sposobów. Oznacza to, że aby zmierzyć bryłę w czwartym wymiarze, po prostu mierzymy ją w dowolnym kierunku z wyjątkiem jej długości, szerokości i wysokości.
Czy istnieje inny sposób mierzenia obiektu niż jego długość, szerokość i wysokość? Czas mierzy moje życie, nie wykorzystując trzech wymiarów: długości, szerokości i wysokości. Nie ma czegoś takiego jak obiekt natychmiastowy. Jego pojawienie się i zniknięcie można zmierzyć. Trwa on przez określony czas. Możemy zmierzyć długość jego trwania, nie używając wymiarów długości, szerokości i wysokości. Czas zdecydowanie jest czwartym sposobem mierzenia obiektu. Im więcej wymiarów ma dany obiekt, tym bardziej staje się materialny i rzeczywisty. Linia prosta, która leży całkowicie w jednym wymiarze, nabiera kształtu, masy i substancji przez dodanie wymiarów. Jaką nową właściwość nadałby czas, czwarty wymiar, która sprawiałaby, że stałby się on tak samo nadrzędny wobec brył, jak bryły wobec powierzchni, a powierzchnie wobec linii. Czas jest medium dla zmian w doświadczeniu, ponieważ wszystkie zmiany wymagają czasu. Nową właściwością jest zmienność. Zauważmy, że jeśli przetniemy bryłę na dwie części, to jej przekrój, to co wcześniej było wnętrzem, będzie powierzchnią. Przez przepołowienie powierzchni otrzymamy prostą, a przez przepołowienie prostej otrzymamy punkt. Oznacza to, że punkt jest tylko przekrojem prostej, która z kolei jest tylko przekrojem powierzchni. Ten z kolei jest tylko przekrojem bryły, która, w zgodzie z porządkiem logicznym, będzie tylko przekrojem obiektu czterowymiarowego. Nie da się uniknąć wniosku, że wszystkie obiekty trójwymiarowe są tylko przekrojami ciał czterowymiarowych. Oznacza to, że kiedy cię spotykam, to spotykam przekrój czterowymiarowego ciebie, czterowymiarowej jaźni, która nie jest widzialna. Aby zobaczyć czterowymiarową jaźń, muszę zobaczyć każdy przekrój lub moment twojego życia, od narodzin do śmierci, i zobaczyć je wszystkie jako współistniejące. Koniec części pierwszej.